Witajcie na Fuerte gdzie w dosyć idyllicznych okolicznościach przyrody mieliśmy okazję pojeździć tym motocyklem nową Yamaha XSR 900. 900 inżynierowie Yamaha postarali się połączyć klasykę z nowoczesnością. Mamy tutaj stylizację nawiązującą do najlepszych motocyklowych lat czyli lat 70 i 80. -tych. Yamaha XSR 900 oparta jest na modelu MT09, niemniej jednak różnią ją kilka istotnych modyfikacji od modelu wyjściowego. Przede wszystkim poprawione zostało zawieszenie, które jest teraz o wiele bardziej sztywne, o wiele bardziej stabilne i które zdecydowanie lepiej pasuje do charakteru tego motocykla. Motocykl zyskał kontrolę trakcji, regulowaną, która spisuje się bardzo fajnie i która na podstawowym systemie ustawienia pozwala na dosyć agresywny styl jazdy, łącznie z jazdą na kole. SR900 oferuje klasyczną pozycję za kierownicą, która bardzo fajnie pasuje do dynamicznego, miejskiego stylu jazdy, która nie męczy i która daje bardzo dobrą kontrolę nad motocyklem. Silnik uzyskał kilka istotnych modyfikacji. Przede wszystkim uzupełniono pakiet elektroniki o kontrolę trakcji. Spisuje się ona bardzo dobrze i jest wydatną pomocą w przypadku kontroli nad dosyć agresywnym i takim raptownym charakterem silnika. Motocykl sprzedawany będzie w Polsce w cenie poniżej 40 tys. zł w swojej wyjściowej wersji. W przypadku motocykla w malowaniu rocznicowym będziecie musieli do tej kwoty dodać blisko 2000 zł. Niemniej jednak za 40 tys. jesteście w stanie kupić motocykl, który dysponuje świetną dynamiką, stabilnym podwoziem, skutecznymi hamulcami. I do tego jeszcze dostajecie w pakiecie zestaw wspomagaczy kierowcy elektronicznych, które świetnie się spisują i które dają dużo. Takiego poczucia bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o poruszanie się tym dynamicznym pojazdem po drodze.